Witam Was w bardzo nietypowym, <laughs> jak na mój kanał, materiale. Tym razem będzie to ostrzeżenie o oszustwie, próbie wyłudzenia pieniędzy, próbie naciągania biednych, nieświadomych ludzi, najczęściej osób starszych, osób z niższym wykształceniem, niższym poziomem świadomości na fałszywe produkty pseudomedyczne, bądź wręcz może to być zupełne oszustwo finansowe, gdzie nigdy te produkty po zapłaceniu jakiejś kwoty pieniędzy nie zostaną do Was dostarczone. A przygotowuję ten materiał dlatego, że tym razem ci przestępcy, oszuści wykorzystali osobisty mój wizerunek do manipulacji, do przekonywania Was do nabywania jakichś wyimaginowanych produktów. A jaki jest dokładny tego mechanizm? Zapraszam na cały materiał na moim kanale YouTube. I przechodzimy już teraz do szczegółów całego oszustwa, całej manipulacji. Bardzo bym chciał i wyjątkowo mi zależy, aby ten materiał udostępniać zwłaszcza osobom starszym, rodzinie, osobom w wieku podeszłym, takim osobom, które mogą być bardziej wrażliwe na ten rodzaj manipulacji. Nastolatki, osoby, które mają wiedzę, jak internet funkcjonuje, raczej nie dadzą się manipulować na tego typu fałszywą stronę reklamującą te pseudoprodukty medyczne. Ale jeżeli zobaczycie ten materiał, jeżeli się natkniecie na ten materiał, to może on kogoś uchronić od stania się ofiarą tego typu pseudomedycznego oszustwa. Skąd dowiedziałem się w ogóle o tej sprawie? No, <laughs> dzięki temu, że posiadam kanał i działam w internecie. Jedna z osób, która kiedyś oglądała jeden z moich filmów, zdziwiła się, że reklamuję suplementy na odbudowę stawów, o czym się za chwilę o szczegółach tego dowiemy. Natomiast jestem przedstawiany jako profesor, uwaga, reumatologii. I to wzbudziło podejrzenie tej osoby, która oglądała kiedyś materiały na moim kanale. Tak więc na komunikatorze zostałem powiadomiony, że reklamuję właśnie suplementy na odbudowę stawów i zaczęło się śledztwo i dochodzenie, co to jest w ogóle za fałszywe przedsięwzięcie. I teraz krok po kroku będę chciał Wam przedstawić, na co zwracać uwagę na takiej przykładowej stronie sprzedażowej, która jest stroną zrobioną przez oszustów. Mam nadzieję, że jak przebrniecie przez ten materiał, będziecie bardziej wrażliwi i szybciej będziecie w przyszłości w stanie wychwytywać inne tego rodzaju fałszywe strony. No i z drugiej strony zobaczycie, jak często wykorzystywane są wizerunki osób, które mogą wzbudzać wasze zaufanie albo ileś tam czasu w swoim życiu pracowały na zaufanie pacjentów, ludzi, prezentowały jakieś wiarygodne treści w internecie, a teraz bez ich zgody i zupełnie bez ich wiedzy jest to wykorzystywane do tworzenia tego typu oszustw i manipulacji. Po pierwsze, gdzieś w mediach społecznościowych, może to być Instagram, może to być Facebook, mogą to być linki, które przyjdą do Was w mailach, możecie to dostać poprzez komunikatory od znajomych. Zobaczycie jakiś adres internetowy, który może wzbudzać już na pierwszy rzut oka Waszą nieufność. Jeżeli zobaczycie na przezrocze, które tutaj prezentuję, zobaczcie, że są tam błędy literowe albo w specjalny sposób wykonane przeinaczenia. Mamy nie życie Warszawy w adresie, tylko życie Warczawy. Czyli już od razu widać, że to jest jakiś błąd, coś powinno wzbudzać nasz niepokój. Po drugie, jest to bardzo długi adres tej domeny, czyli od razu powinny nam się zapalać wszystkie lampki czerwone, alarmowe, że dodatkowo możemy klikając na taki link dostać wirusa na nasz komputer albo jakieś linki, które będą śledziły nasze poczynania w internecie. Czyli już patrząc na adres internetowy, takie czerwone lampki powinny nam się zaświecić. Przechodzimy dalej. Zauważcie, że mamy adres Interia Wydarzenia, czyli klikając na życie Warczawy, pokazuje nam się grafika jakby udająca, że są to materiały, które również są autoryzowane przez olbrzymi portal informacyjny, chyba nawet największy w tej chwili w Polsce, czyli interia.pl, co oczywiście jest kolejnym elementem kradzieży. Nie tylko mój wizerunek na tej fałszywej stronie został skradziony i zmanipulowany, ale również pozwolono sobie na jakby uwiarygadnianie się poprzez użycie logo Interia Wydarzenia, co oczywiście jest absolutnym kłamstwem. No dobrze, przejdźmy już do treści. Widzimy moje zdjęcie. Oczywiście jest to zdjęcie ukradzione z wywiadu z kanału Bogdana, bezglutenowego piekarza. Boguś, pozdrawiam Cię. Jak widzisz, nasze treści wspólnie nagrane są kradzione bez absolutnie pewnie Twojej i mojej wiedzy. Jest to kadr po prostu wycięty z filmu, który jest dostępny publicznie na YouTubie. Natomiast jest on wklejony do strony tego pseudo suplementu i okazuje się, że mamy na tej stronie cały wywiad ze mną, którego ja oczywiście nie udzielałem, gdzie będę Was oczywiście przekonywał do użycia i wyleczenia swoich chorób stawów za pomocą tego cudownego środka, ponieważ jak jest napisane, pomoc otrzyma absolutnie każda potrzebująca osoba z chorobą stawów. No i przechodzimy dalej. Mamy <laughs> kolejną część, kolejny ekran z tej strony. Okazuje się, że mamy oczywiście sensacyjne wiadomości. Dzisiaj w Polsce rozpoczęła się akcja charytatywna. Jest to charytatywna dystrybucja. Tyle, że ta charytatywność polega na tym, że musicie zapłacić 99 zł za opakowanie tego środka. Nie wiem, na czym jest ta charytatywność, na czym ona ma polegać. Jest to normalna transakcja, gdzie musicie za jedno opakowanie zapłacić praktycznie 100 zł, ale jest to opakowane w słowo charytatywne i że każdy ma możliwość i że oczywiście jest to sensacyjna wiadomość. Jest to sensacyjna wiadomość, bo my wiemy, że sensacja będzie wzbudzała wasze zainteresowanie. No teraz jest sensacyjnie, charytatywnie dostępny ten środek. No i kto będzie ten środek prezentował? Otóż doktor nauk medycznych, no to się zgadza, bo ja posiadam taki tytuł, ale uwaga, okazuje się, że zostałem mianowany profesorem Narodowego Instytutu Traumatologii Polskiej, który oczywiście nie istnieje, taki instytut. Zostałem dyrektorem oddziału badawczego numer 2 w Warszawie. Taki oddział oczywiście też nie istnieje. No i jestem zasłużonym lekarzem w dziedzinie reumatologii. Nie zrobiłem takiej specjalizacji oczywiście, ale tutaj jestem reumatologiem i ortopedą również jestem, okazało się. To wszystko jest kłamstwo. No i praktyka lekarska moja trwała już według tych państwa 45 lat. No jeżeli bym dodał studia i ile czasu musimy <laughs> przeżyć, żeby zacząć studia, no to prawdopodobnie byłbym gdzieś w wieku, no powiedzmy 65-70 lat. No jestem troszeczkę młodszy, dlatego jak widzicie, no to są paskudne absolutnie manipulacje. Przechodzimy dalej, no i oczywiście tu już widzimy, że ktoś, nie wiadomo jak się nazywa ten redaktor, ale ktoś prowadzi wywiad ze mną, no i pyta mnie, czy to jest prawda, że ten środek działa. Ja oczywiście potwierdzam, że jest to czysta prawda i że każdy za te 90 zł może wyleczyć swoje stawy, kochani, także macie pewnie tą szansę. Natomiast oczywiście to jest wszystko kłamstwo i manipulacja. Z tego pseudo wywiadu, z tego jednego wielkiego kłamstwa dowiadujecie się teoretycznie ode mnie, że Oczywiście są dostępne leki na stawy, na chorobę zwyrodnieniową stawów, natomiast cena jest po pierwsze ich zbyt wysoka. No, ten kot w worku, <laughs> ten suplement, którego nigdy nie widziałem na oczy i nie wiem, czy w ogóle tak naprawdę istnieje, czy jest to jedno wielkie oszustwo finansowe, kosztuje 99 zł za jedno opakowanie. No powiedziałbym, że to też nie jest tanio, natomiast tutaj się mówi, że te leki, które są dostępne na razie dla naszych pacjentów, są jeszcze droższe i są mało dostępne i działają tylko i wyłącznie objawowo, a ten lek pewnie działa przyczynowo i Was uratuje. Leki, które są dostępne aktualnie, mogą powodować pewnie tylko jeszcze większe zniszczenie Waszych stawów, a ten lek cudownie, uwaga, w ciągu 4 tygodni te Wasze stawy wyleczy. No dobrze. Jak widzicie, są kolejne zdjęcia wycięte i skradzione z tego samego wywiadu. W tym na tej stronie jest kilka zdań prawdziwych. Oczywiście widzimy, na czym polega choroba zwyrodnieniowa, na czym polega niszczenie stawów, na przykład w przebiegu dny moczanowej. Także pewne informacje medyczne dla manipulowanych osób są rzeczywiście pewnie zgodne z prawdą, natomiast cały produkt jest albo nieistniejący, albo jest jednym wielkim kłamstwem. No dobrze, czyli ten lek, który się nazywa Metonil, czy on jest w stanie oczyścić, w cudzysłowie, nasze stawy? Oczywiście, dokładnie, pseudodoktor Jeżewski odpowiada, że jest możliwa głęboka naprawa naszych chorych stawów i uwaga, lek ten jest sprzedawany w każdej aptece w Europie, jest w Europie dostępny praktycznie dla każdego. Czyli z takiego slajdu, z takiej informacji dowiadujecie się, że no to nasza ta zaściankowa Polska, tylko w Polsce my, biedni Polacy, nie mieliśmy dostępu do tego cudownego leku. No i właśnie na takie kłamstwa łapane są osoby w wieku podeszłym, no bo wreszcie mam dostęp do leku, który Europejczycy mają to w każdej aptece, tylko nie ma go w Polsce. Oczywiście jest to totalna bzdura. Jeżeli byłby dostępny, to byłby w europejskich aptekach, to byłby również w Polsce. Te same regulacje regulują rynek farmaceutyczny w obrębie Unii Europejskiej. Oczywiście są opisane jakieś pseudofazy działania, faza od pierwszej fazy do piątej, jak oczyszczają się wasze stawy. Oczywiście jest to czysta, absolutna fantastyka, jedno wielkie kłamstwo. Jest wklejona, pewnie też wycięta z jakiegoś podręcznika medycznego, jakieś zdjęcie zwyrodniałego stawu, oczywiście wyrwane z kontekstu, wklejone do tej strony internetowej, ale wracamy do tego cudownego wywiadu z moją osobą.
Mamy pytanie, kto sponsoruje akcję charytatywną? Za 100 zł za opakowanie, powtarzam. No cóż, ja odpowiadam, że sponsoruje, jest ta akcja prowadzona ze środków Narodowego Instytutu Reumatologii Polski. Oczywiście ten instytut nie istnieje, ale okazuje się, że sponsoruje akcję charytatywną dla Was. Jak widzicie, po prostu skala tych kłamstw jest tak duża i jest to tak bezczelne, że w mojej głowie się to nie mieści. Niemniej ludzie są nabierani na tego typu manipulacje i tego typu kłamstwa. Dalej dowiadujemy się, że no ten lek bardzo szybko znika z magazynów, czyli kolejny element manipulacji marketingowej, że mamy groźbę małej dostępności tego cudownego leku, czyli to ma przyspieszyć Waszą decyzję o dokonaniu tego bardzo ważnego dla Was, w cudzysłowie, zakupu. Czyli właściwie powinnaś się spieszyć, nabyć ten lek jak najszybciej, ponieważ zostało niewiele jednostek, tak tu jest napisane. No i oczywiście mamy mało pieniędzy, bo jesteśmy organizacją non-profit, która jest słabo finansowana. No oczywiście trudno, żeby ten instytut był dobrze finansowany, jeżeli w ogóle nie istnieje. Jak widzicie, jest to kupa nonsensów jak u Brzechwy na wyspach Bergamutach. Podobno jest kot w butach. No właśnie, ale tylko wysp tych nie ma. Czy każda osoba, która złoży wniosek, otrzyma ten lek? Doktor Jeżewski, nie, przepraszam, reumatolog, ortopeda, profesor Jeżewski odpowiada, że jest tak, że każda osoba, czyli z jednej strony mówią, że jest bardzo ograniczona ilość leku, ale jeżeli złożysz wniosek, to z drugiej strony masz gwarancję, każdy, kto wypełni formularz, dostanie ten lek. Czyli są to pewne sprzeczne informacje, ale te informacje dążą tylko do jednego celu konsekwentnie, mają doprowadzić cię do tego, abyś kliknął przycisk zakupu, no i pewnie zapłacił jakąś kwotę pieniędzy za ten cudowny specyfik. Jeżeli kupisz ten specyfik, nasi eksperci, nie wiadomo jacy eksperci, firma jest bidna, no bo instytut nie ma pieniędzy, przed chwilą mówiono, ale są eksperci, którzy tylko czekają, aż złożysz wniosek i oni się osobiście z tobą skontaktują. To też, myślę, powinno budzić wasze zaniepokojenie, że skąd tylu ekspertów w takiej biednej firmie. No i oczywiście, jeżeli doradzą w sprawie przyjmowania leku i dowiedzą się o numerze oddziału Nowej Poczty. Czy znacie taką firmę jak Nowa Poczta, która posiada jakieś tajemnicze numery? Kolejny element manipulacji, który powinien zapalać czerwoną lampkę ostrzegawczą. Autorzy tej strony również tłumaczą się, dlaczego właśnie w całej Europie ten nasz specyfik metonil jest dostępny, jak napisali, w każdej aptece, a dlaczego go nie ma w Polsce? Otóż polscy aptekarze są, okazuje się, chciwi według tych naszych manipulatorów. Okazuje się, że nasze apteki wahają się co do tego leku, ponieważ obecność tego metonilu znacznie zmniejszyłaby zakup innych, oczywiście nieskutecznych specyfików, czyli spadnie zysk dla aptekarzy, czyli nasi polscy aptekarze są chciwi i dlatego nie chcą Wam sprzedawać tego cudownego leku. Czy naprawdę chcecie się nabrać na taką argumentację? No właśnie. A z drugiej strony mogliby właściwie sprzedawać metonil w polskich aptekach, ale na pewno zawyżyliby cenę, a skąd właśnie polski emeryt miałby wziąć tak duże pieniądze? Dlatego jedynym słusznym miejscem, słuchajcie, do tego dąży cały wywód, jedynym słusznym miejscem do sprzedaży tego metonilu miałaby być ta strona, która oczywiście prawdopodobnie jest jednym wielkim oszustwem. No i widzimy jakieś opakowanie, ja w życiu nie widziałem tego suplementu, nie wiem nawet, czy to opakowanie to nie jest tylko jakaś grafika zrobiona w internecie, nie wiem, czy to naprawdę istnieje, no ale jeszcze mamy zasadę ograniczonej czasowo dostępności. Okazuje się, że promocja już niedługo się kończy, bo ta promocja może się skończyć 15 kwietnia. Co będzie dalej? Czyli tak naprawdę wiesz, że musisz już teraz kliknąć, ponieważ nie masz czasu na zastanowienie. Jak klikniesz albo zapytasz kogoś znajomego, gdzieś się będziesz starał dowiedzieć, czy to jest prawda, czy ja powinnam to kupować, no to tak naprawdę skończy się akcja charytatywna i już nie będziesz miała możliwości kupienia tego, więc kliknij teraz. Widzicie, jaka to jest manipulacja? Teraz i tu poganiani jesteście do tego, żeby natychmiast kupić ten lek. No i na dole strony mamy już nasz formularz, gdzie trzeba podać jakieś swoje dane, numer telefonu komórkowego do kontaktu. No i oczywiście zauważcie formy manipulacji. Mamy 29 982 wnioski już zostały złożone, a jest możliwość tylko 30 tysięcy wniosków, tak? Zwróćcie uwagę, że o kurczę, tyle ludzi kupiło. To jest zasada chyba dowodu społecznego w marketingu, tak to się nazywa. No tyle ludzi kupiło, to może i ja kupię, prawda? No i nawet jest błąd na przycisku, jest napisane otrzymywać. Nie jest to polska gramatyczna forma, aby taki przycisk, gdzie mamy hasło do działania umieścić, taki bezokolicznik. To też myślę, że na takie błędy i takie detale powinniśmy zwracać uwagę.
Oczywiście poniżej znajdują się jeszcze wylistowane opinie prawdopodobnie nigdy nie istniejących ludzi, których nie ma. Jakieś zdjęcia randomowe, losowe zostały z internetu wklejone, wymyślone imiona i nazwiska oraz wymyślona treść wspaniałych opinii o tym działaniu leku, który uratował właśnie tyle stawów, takiej ilości ludzi. Ci wszyscy ludzie są w niebo wzięci z działania tego tak naprawdę leku czy suplementu. Oczywiście ja umieszczam <laughs> te imiona i nazwiska, ponieważ jestem na 100% przekonany, że cała ta strona jest fałszerstwem i że ja pokazując imiona i nazwiska tak naprawdę nie naruszam niczyjej prywatności, bo to wszystko, słuchajcie, jest po prostu zmyślone. No i dobrnęliśmy do samego dna tej pseudosprzedażowej strony i znowu mamy logo Interia Wydarzenia, interia.pl w stopce, czyli nie tylko wykorzystano mój autorytet, mój wizerunek, ale powtarzam, jeszcze ci oszuści próbują się podeprzeć autorytetem olbrzymiego portalu informacyjnego, który oczywiście powinien mieć swoje filtry i redaktorzy powinni oceniać przed publikacją te materiały, które są na tych serwisach publikowane. Tutaj wykorzystano na pewno bez wiedzy interia.pl ich logotyp, żeby uwiarygodnić się w waszych oczach. No dobrze, przejdźmy zatem do podsumowania. W podsumowaniu chciałbym powiedzieć, że mamy do czynienia z jedną z wielu prób. Mamy prawdopodobnie codziennie bardzo wiele, może kilkanaście, może kilkadziesiąt tylko w Polsce prób posłużenia się czyimś wizerunkiem do manipulacji, oszustwa czy wręcz kradzieży. Dotyczy to, jak widzicie, środków, suplementów, leków, sprzedaży kredytów, pożyczek, usług finansowych, bardzo wielu rzeczy. W internecie trzeba uważać, zwłaszcza że możecie kupić kota w worku, a cała usługa dotyczy ratowania waszego zdrowia. No, ja stałem się ofiarą, ponieważ mój wizerunek wykorzystano bez mojej wiedzy. Ja absolutnie nie ponoszę żadnej odpowiedzialności, jeżeli w ogóle ten środek istnieje, jeżeli ktokolwiek kiedykolwiek przyjmie ten cudowny suplement, ja oczywiście nie ponoszę żadnej odpowiedzialności, bo mój wizerunek został wykorzystany bez mojej wiedzy. Natomiast olbrzymia prośba dla Was jest taka, że Nie traktuję tego jako promowanie własnej osoby, raczej ostrzeżenie, abyście uważali, że lekarz, dietetyk, aktor, osoba, która w internecie ma jakąś rozpoznawalność albo wyrobiła sobie jakąś wiarygodność w jakiejś dziedzinie życia, może być wykorzystana bez jego wiedzy i to wszystko trzeba sprawdzać, czy to rzeczywiście jest prawda. Nie dajcie się zmanipulować i udostępnijcie albo pokażcie ten materiał osobom, które są wrażliwe, mogą być wrażliwe na tego typu manipulacje, czyli osobom starszym, osobom, które mogą chcieć zakupić tego typu produkty w internecie. Nie możemy dać się tak manipulować, ponieważ to wszystko jest tak argumentowane, że to jest dla waszego dobra, ale tak naprawdę w rzeczywistości zostaniecie oszukani albo stracicie swoje pieniądze i nic nie przyjdzie w zamian. Żadna paczka do was nie przyjdzie z żadnym lekiem cudownym i suplementem, albo jeżeli to przyjdzie, to szanowni państwo, ja absolutnie nie wiem, co tam w środku jest i co to jest, jak to działa, więc możecie sobie raz, że wydacie pieniądze, a dwa, że możecie sobie wyrządzić po prostu krzywdę i będziecie ofiarą tego typu manipulacji i oszustwa. Przepraszam za całą sytuację, natomiast ja muszę się oficjalnie od tego wszystkiego odciąć. Ja również zostałem oszukany w sposób nieświadomy, wykorzystano moje imię, nazwisko, zdjęcia z moją osobą, przeinaczono dane i przeprowadzono nieistniejący wywiad ze mną po to, żeby was manipulować. Dziękuję za uwagę. Nie dajmy się tego typu oszustwom. Cześć!